Auto Lew Lewandowski, witam Państwa. Drodzy Państwo, chciałbym Państwu przedstawić Corsę z dwa tysiące czternastego roku, silnik jeden cztery benzyna. Jest to pakiet wizualny O P C Corsa. Ma takie dodatkowe tutaj wstawki na lakierze, tak jak widzimy. Samochód bardzo ładnie się prezentuje. Ma również tutaj nakładki na zderzakach. Również tutaj taką dodatkową nakładkę. Jest to pakiet O P C wizualny. Drodzy Państwo, samochód z dwa tysiące czternastego roku, benzyna z przebiegiem sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów. Tutaj mamy dowód rejestracyjny, w którym są potrzebne dane do zweryfikowania historii pojazdu gov kropka p l, czyli numer rejestracyjny, numer nadwozia oraz data pierwszej rejestracji jedenastego marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Tu również jest V I N przy szybie. Ogólnie, drodzy Państwo, lakier, blacharka jest w oryginalnym lakierze, aczkolwiek auto miało naprawiane kiedyś w przeszłości tylny zderzak. Blachę zaraz zmierzymy, zobaczą Państwo sami, że lakier tutaj jest od stu do stu trzydziestu. Uważam, że elementy metalowe nie były w tym samochodzie powtórnie lakierowane. A więc tak, mierzymy. Tutaj można sprawdzić, czy czujnik działa. Na przykład jak tutaj zrobimy na folię, to już jest sto osiemdziesiąt pokazuje. Dach również jest tutaj folia, to będzie troszkę grubiej. Drodzy Państwo, jak ktoś się nie zna na czujniku lakieru, proszę pokazać filmik mechanikowi lub lakiernikowi, ewentualnie osobie, która się zna na czujniku lakieru. To Wam to samo potwierdzi, że lakier jest oryginalny.
Tutaj przednia szyba oryginalna, również Opla. Boczne szyby również oryginalne są. Wszystkie. Pokażemy teraz bagażnik. Auto jest czyste, zadbane. Tutaj delikatnie można jeszcze wyczyścić. Tutaj na l e f kropka p l, drodzy Państwo, zobaczycie wszystkie informacje o tym samochodzie. Zobaczycie również tam cenę tego pojazdu. Serdecznie zapraszam na naszą stronę ko-, komisową. Jest tam około czterdziestu samochodów. Lub osobiście zapraszam. Elbląg, ulica Bociania dwa. Tapicerka czysta, zadbana, nieporwana. Nie jest poprzypalana od papierosów. Tu w samochodzie raczej nie było palone. Nie czuć papierosami tutaj nic. Tył tak samo, czyściutki, zadbany, dywany. Tu ma również takie wstawki oryginalne. Tapicerka również ma żółte wstawki. Tak jak mówiłem, jest to wizualny pakiet O P C. Autko naprawdę fajnie się prezentuje. Tarcze hamulcowe bardzo ładne, opony są dobre. Trzymają trochę mięsa. Na lakierze tutaj widzę jedną taką gnioteczkę. Może nam się uda tu, nie wiem czy ona jest widoczna, czy nie, do wgniotkarza zaprowadzić, zrobić to bez lakierowania. Jak nam się uda umówić termin, no to pewnie to zrobimy. Silnik pracuje bardzo ładnie, skrzynia biegów również. Kierownica niewytarta, skórzana kierownica. sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy przejechane. Wszystkie kontrolki się zapalają, a następnie gaszą. Poza tą od pasów. Tak się samochodzik prezentuje. Fajne auto, wyróżniające się z tłumu.
A więc, drodzy Państwo, zapraszamy do naszego komisu Auto Lew Lewandowski, który znajduje się w Elblągu przy ulicy Bociania dwa. U nas również możesz pozostawić swoje auto w rozliczeniu. Kupujemy też samochody za gotówkę. Zapraszamy do negocjacji.